Cześć siemanko drodzy widzowie, witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Jak widzicie, dzisiaj przygotowaliśmy bardzo gruby odcinek dla was. E, przez to e, tylko Milan coś wstawiał ostatnio. Pamiętajcie, żeby doładować naszym kodem pestka siedem. Pomagacie nam wtedy rozwijać nasz kanał. Także subskrybując, komentując, lajkując też to robicie. Milan jest tam w tle, więc pomagał. Więc co byś proponował, żebyśmy wzięli na jakąś bitewkę? Możemy to zrobić. Tylko, chociaż nie, ja bym wziął... O, w sumie. Dobra, weźmy sobie cztery razy skrzyneczkę Assorted na trzech graczy. Underdog. Zróbmy sobie tą bitewkę. Zróbmy sobie tą bitewkę. Jak widzicie, będziemy mieli jeszcze stóweczkę na następne odcineczki. A to dopiero za tydzień, bo jeszcze zejdzie ta skarbonka. Więc co, zobaczmy, co tutaj poleci. Okej. Niestety mamy najwięcej. Okej. Chyba to będzie przegrana bitwa. Okej, może jednak nie. Tylko gdyby ten tutaj na środku ktoś trafił. Jak zwykle nie. Dobra, więc przegraliśmy pierwszą bitwę niestety. Mm. Zróbmy sobie tak. Weźmy sobie Estebana trzy razy. Weźmy sobie Nikoziarski. Albo wiem, dołączę sobie do jakiejś bitwy. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że nie będę się jąkał. Ja otwierzę sobie stronę, żeby wszystko działało. E, teraz popatrzmy sobie jakąś może za... O, taką. No, dobra. Zobaczmy. Mam nadzieję, że to coś odda w ogóle ta bitwa, bo coś tak nie wygląda. Ale kto wie. Okej, jest całkiem dobrze. Może coś tutaj? Może coś tutaj? Może coś tutaj? Hala, hala. Okej. To jest średnio. Ale chyba wygrywam jak na razie. Okej, teraz na pewno nie. I teraz, dobra, te, te, te zetki nie dadzą nic. Te zetki nic mi nie dały. Mamy dwieście złotych tylko. Eee, co proponujesz, Milan, żeby tutaj wziąć?
Co? Ile razy Esteban? Dobra, możemy wziąć cztery razy Estebana. Once Upon a Time. Myślę, że możemy sobie pozwolić na czterech graczy. I terminal. Weźmy, przywołajmy sobie bociszę. Mamy na razie same przegrane. Niestety. Strona już, na, już nas chyba nie lubi za bardzo. Więc trudno. Okej. Jest gwiazdeczka jakaś. Uwaga. pięćdziesiąt jeden. Dobrze. Dobrze. To była pierwsza skrzyneczka, przypominam. Niestety druga do dupy. <clears throat> No, trzecia taka średnia. Dobra. I teraz w ostatniej coś dla mnie. Bardzo bym prosił. Nie wiem, kurwa, no to jest jakieś spierdolone, nie? Nic się nie da wygrać. Kurwa, od... Kurwa... Zajebiście to wygląda, serio. Świetnie. To będzie zajebista antyreklama strony dla was, G four Skins, więc yy, pozdrawiam was. Yy, co dać? Na czterech Underdog. Mm, dobra. Dobra, zróbmy to. Mam nadzieję, że jak nam tak zabrało, to że tak samo nam odda na niedługo. Aby, abym z czymś, abym, abym mógł z czymś wyjść. Okej. Jest jakieś oko, jest jakaś gwiazdeczka. Uwaga. Okej, mamy najdroższe z tej skrzyneczki. Mamy naj... Nie, bot Ginot ma najmniej. Okej. Możemy to wygrać. Chociaż nie wiem, ile to kosztuje. Nie wiem, ile to kosztuje. Złotówkę czterdzieści wygraliśmy. <sighs> sto dziewięć złotych. Dobra. Trochę, trochę mi się cieplej zrobiło na serduszku. Bardzo dziękuję, Milan. Mamy trzysta złotych. Myślę, żeby sobie zrobić może populary. Tak jak robiliśmy. <clears throat> New Era. No i skrzyneczkę Covered. Duża bitwa. dziewięćdziesiąt dwa złote. Na trzech graczy. Mm.
Dodajmy sobie jeszcze może dwa Once Upon a Time i dajmy sobie na Point Rush. Eee, to może być dobre. Zróbmy to sobie. Za stówkę. Troszeczkę się boję. Mamy znowu dwieście złotych. Mieliśmy trzysta. Więc stówę w dupę jesteśmy. Okej. Niestety nie my. Okej. Niech se będzie. Co to kurwa jest? No ja pierdolę. No nie wiem. Ja pierdolę, dobra. Kurwa mać, no co to jest? Dobra, weźmy sobie, zróbmy... Mm. Sprawdźmy sobie, jakie skrzyneczki mamy tutaj. Charm jest dobry na tym kołgarze. Yy, weźmy sobie może raz tego charma. Weźmy sobie na czterech graczy i underdog. Tutaj możemy wydropić takiego oto hot hole'a za dwieście osiemdziesiąt osiem złotych. Mam nadzieję, że pójdzie on do kogoś innego, jeżeli do mnie. Gdyby w, w trójkę dostali trzy gwiazdki, to by... Dobra. Może, możliwe, że będzie. Nie ma, ale jest... Kurwa mać, no. Dobra, zróbmy sobie jeszcze raz taką bitwę. Tylko weźmy sobie tym razem normalnym. Coś tak czuję, że po tym jak dało nam... No, wiadomo. <laughs> Teraz mam tę gwiazdeczkę. Hmm, zajebiście, zero gwiazdeczek, ale dobra. Niech se będzie, no. dwadzieścia złotych w pizdę. Jeszcze więcej w pizdę. Nie wierzę w to po prostu, że... <sighs> Przez tyle bitew się nie da nic wygrać, nie? Dobra, weźmy sobie... Co to za skrzynka? Radiant. Co on tutaj ma w sobie? A, dzisiaj może być kostka. No to zobaczcie sobie skrzyneczkę Radiant. Super, że ta strona działa. Dobra. Yy... A ja mogę to sam sobie otworzyć też z tym Radiantem. Nie, o. O.
Co jest z beka się? Dobra, otwórzmy sobie tą skrzynkę trzy razy. Wsadzając idealnie. No. Od tych dwóch. A pamiętaj, że na to jest taka sama szansa. Dobra. Dobra, nie otwieramy tego. Już lepiej to na bitwę dać. Ale i tak tego nie dam tą bitwę, bo mnie kurwa oszukałem znowu. Lepszą? Dobra, więc zróbmy sobie tego Estebana, to ja robiliśmy. R D, niezły kurwa wpisanie. Esteban. I Once Upon a Time. Tak zawsze na czterech terminal. <sighs> Zobaczymy, może da tego. Super. Dobra, więc zróbmy sobie y, tutaj taką bitewkę może za trzy dyszki. Weźmy sobie... On będzie kosztować trzydzieści dwa złote. Dobra, ona będzie kosztować trzydzieści dwa złote. Będziemy mieli równą stówę. Zróbmy sobie to na czterech. Underdog. Przynajmniej wygrałem. Wow. Mega. Przywołuję sobie boty. Co tu możemy dostać? No, jakbyśmy coś takiego dostali, to by było super. Chociaż od, od tego już by było super. Więc no, zajebiście. Na szczęście strona taka jest, że faktycznie nam coś da. Eee, dobra, mam pewien pomysł. Chociaż nie wiem, czy tam ta bitwa jeszcze została. Eee, czy jest jeszcze zapisana. Eee, zobaczmy. Mam nadzieję, że poszczęści mi się tak samo jak wtedy. To nie była ta bitwa? Nie, to nie była ta, to nie była ta. Ta, tutaj? Okej. Stwórz taką bitwę. Za dziewięćdziesiąt złotych. Usuńmy sobie to. Dajmy sobie New Era. Na koniec.
Na trzech, na dobra, na czterech graczy. Terminal. Chociaż nie. Underdog. Zróbmy, będziemy mieli czternaście złotych tylko. Odcinek ma czternaście minut. Jak na razie. Super, pierwsza skrzynka. Serio, zajebiście. Wow. Bomby zaraz chyba wybuchają. No, zajebiście, okej. sto osiem złotych. Serio. Weźmy sobie skrzyneczkę. Nie wiem. One Pro, One Noob. Nie wiem, o co tu chodzi. Nie wiem, co to jest. Underdog. Wow. Super. Zajebiście, kurwa, no nie wiem. Dobra, więc widzowie, tak widzicie, nie udało nam się nic wygrać. Totalnie nic. Eee, chociaż nie, tylko raz udało nam się wygrać stówkę z powrotem. Dobra, więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w następnym, który będzie, jak widzicie, tutaj za stówkę. Więc co? Dziękuję wam. No i cześć.